Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na racuszki z jabłkami. Fajna alternatywa dla dzieci zamiast kanapek na drugie śniadanie do szkoły. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, że dzielicie się informacjami, że na przykład do kiszonej kapusty można dodać goździki i cebulę. A tymi informacjami podzieliła się pani Krystyna i pani Teresa. Do zrobienia racuchów potrzebujemy jabłka, drożdże, cukier, mleko owsiane, możecie użyć innego, i mąka, i jeszcze jakiś dowolny tłuszcz, na którym będziemy smażyć racuchy. Zaczynamy od rozpuszczenia drożdży z niewielką ilością mleka i cukru. A dla tych, co wolą coś na wytrawnie, polecam placuszki ze szpinakiem. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jedną taką porządną łyżkę, chyba że lubicie bardziej słodkie, to oczywiście możecie dodać więcej. Drożdże rozpuszczone, wsypujemy mąkę. Ja mam orkiszową, ale możecie użyć zwykłej pszennej. I dodajemy po troszku mleka i mieszamy. Ciasto już zrobione, jest dosyć gęste. Jak nabieramy, to nie leje się, tylko spada takimi warstwami. Odstawiamy na bok i bierzemy się za obranie jabłek i pokrojenie w taką niedużą kostkę. Fajną alternatywą również dla dzieci do zabrania w pudełku na drugie śniadanie są pancake'i. I kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Pokrojone jabłka wrzucamy tutaj do naszego ciasta. Mieszamy. Ciasto już wymieszane z jabłkami. Zostawiamy je teraz na około pół godzinki, może krócej, w zależności jak szybko drożdże zaczną pracować. Po tym czasie, jak to ciasto właśnie się podniesie, będziemy smażyć. Widzimy się za około pół godziny. Ciasto już podrosło, więc zabieramy się za smażenie. Rozgrzewamy tłuszcz na patelni. Tego tłuszczu ma być tylko tyle, żeby dno patelni było zakryte. I co którąś po prostu partię można dolewać.
Można patelnię pędzelkiem pomalować?
No raczej nie bardzo. Trochę więcej potrzebują tłuszczu. Pomalować. Tłuszcz rozgrzany, więc kładziemy jedna łyżka, to jest jeden racuszek. I smażymy na takiej średniej mocy palnika, bo jeśli weźmiemy za dużą moc palnika, to będą nam się paliły, a w środku będą surowe. Racuszki obracamy na drugą stronę. No, jaki niesforny, nie chce się obrócić. Racuchy upieczone zdejmujemy na talerz. I kładziemy kolejną porcję. Widzimy się, jak usmażę wszystkie racuchy. Racuszki gotowe. Ostatnim etapem będzie posypanie pudrem, na przykład z ksylitolu. Wystarczy. Życzę Wam smacznego. Dziękuję za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia chałki i rogalików maślanych. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!